Grodzisk?
Grodzisk Mazowiecki.
Aha. Mm. A co pan robi?
A? Co chce pan?
Nic, dziękuję.
Ale nie, chcesz pomoc potrzebujesz?
Nie, muszę do Poznania pojechać.
Pomagam ci.
Dojechać.
O, tu, tu. A tutaj chcesz zapytać o te P K P.
Aha.
Tam gdzie tu treny, treny idą.
A skąd pan jest?
Ja jestem z Afganistanu.
O, mój tata z Syrii.
A. Ty?
Tata.
A pan skąd?
Ojciec mój.
A, twój ojciec od jakiego kraju?
Syria.
Syria. O, jak masz na imię?
Józef.
Józef. A ja Jamaludin.
Jak?
Jamal.
Jabal? Jamal?
Jamal.
Jamal.
A.
Co to znaczy?
Oblicze.
Oblicze?
A.
Wow.
Jamal, w Syrii jesteś? Arabski nie znasz?
Nie.
<laughs> A to jest интересно, jak nie знаешь Syrię wszystkich i znają arabski język.
A ty znasz jakieś słowo po arabsku?
A?
Znasz jakieś słowo po arabsku?
Tak.
Jakie?
A? Kajfe alek. Kajfe alek.
Co to znaczy?
Jak się masz?
A moje na- nazwisko to jest Fachuri? Co to znaczy?
Fachuri? Nie. Fachuri, nie.
No dobra. A gdzie idziesz teraz?
Ja idę do domu.
Tak?
Tak.
<laughs> Pa.
Widzenia.